O, cześć.
Cześć, cześć, Jacek.
Luiza.
Cześć.
Hejka. O, dziękuję bardzo.
Proszę trzymać dla ciebie.
Jejku, nie musiałeś. <laughs> Zapraszam.
Zawsze taki mały upominek.
Dobra. Chodź do kuchni.
Jak tam się dzisiaj czuje?
A, nawet dobrze. A ty?
No spoko, fajna pogoda dzisiaj akurat.
No, dokładnie. Czekaj, odłożę sobie. Siadaj tam. Otworzyłam drzwi i takie moje wrażenie, takie wow, ciacho, przystojniak, naprawdę. W moim typie, no.
Po wczorajszym przeglądzie szafy spodziewałem się naprawdę wysokiej dziewczyny. No ku mojemu zaskoczeniu otworzyła mi niska blondynka, jak najbardziej blond w 100% na plus. No ale niestety moim zdaniem zbyt przesadnie się maluje.
<laughs> Opowiedz coś o sobie.
Wiesz co, no naprawdę na co dzień zajmuję się grafiką.
Częstuj się w międzyczasie, <laughs> ale kontynuuj.
Dobra, dzięki.
<laughs>
Ja tak w międzyczasie też próbuję gdzieś tam wiązać swoją przyszłość z tańcem, no aczkolwiek jestem po wypadku, także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
W jakim wypadku?
Wiesz co, wybrałem się z znajomym na narty, no i niestety wyszło jak wyszło, także nieciekawie.
O, kurczę.
A ty powiedz mi, czym się na co dzień zajmujesz?
No co dzień to gastronomia głównie, jak widać.
O, widać właśnie, też miałem spytać, czy już coś działasz.
<laughs> No, skończyłam szkołę właśnie gastronomiczną, no i będę kierować się w tym dalej.
No, to powodzenia. Dobrze ci idzie, w dobrym kierunku, bardzo dobre.
No, dziękuję bardzo. <laughs>
Przystawka była w punkt, bardzo dobra, moim zdaniem 10 na 10. Oprócz gastronomii?
Fotografią też lubię, albo czasem też lubię zapozować sobie sama.
O! Tak, czyli ty jesteś tak otwarta na wszystko tak naprawdę, nie jesteś nieukierunkowana, okej.
<laughs> Dokładnie, ja wszystko mogę. <laughs> Uwielbiam właśnie różne takie próbować różnych rzeczy, no.
Ciekawie.